Hejka kochani, ja jestem Gabi i witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie testowali kosmetyki z Biedronki. W Biedronce jest jedna marka kosmetyków, która ma swoją szafę i jest to na ten moment marka Bell, która jest naszą polską marką. Przed sobą mam oczywiście dwie miski i tutaj będę wkładała spoko rzeczy, a tutaj będę wkładała rzeczy niespoko. Zacznijmy od podkładu, bo ostatnio zauważyłam, że jak baza jest zła, to ona też psuje podkład, więc dzisiaj nie będzie testu bazy i zacznę od podkładu i robiłam research. Ten podkład podobno jest jakiś w ogóle mega świetny i ma mega dobre opinie i w ogóle na TikToku jest mega polecany i to jest coś, co po prostu jest tanie, a dobre. Ale ja nie wiem, bo ja nigdy tego nie testowałam. To jest odcień 01 Light Beige i on jest najjaśniejszy. Mam tutaj oczywiście mokrą gąbeczkę, nałożę tutaj na dłoń i nałożę to jednym z moich ukochanych sposobów, czyli z dłoni na twarz. I on nie jest mocno kryjący. Wygląda fajnie, nie zrobi mi na twarzy żadnej przykrej niespodzianki. Więc na razie dam go tutaj do rzeczy, które polecam, które mi się sprawdziły. Jestem zaskoczona kolorem. Dobrałam sobie ten korektor sama i w ogóle byłam w takiej fajnej Biedronce, gdzie te rzeczy były ładnie pozaklejane i ludzie korzystali tylko z testerów. Życie jest piękne. Mam go oczywiście w najjaśniejszym odcieniu light. Napisane, że on jest multi-mineral, anti-age, lift active complex. Kurczę, tyle rzeczy mi tu obiecują. Okej, jasny ten korektor, fajnie. Fajnie, bo to jest polska firma, więc fajnie, że mają jasne te rzeczy. On faktycznie nie jest mocno kryjący. Nie będę go skreślała przez to, że nie jest mocno kryjący. Bardziej używałabym go po prostu na troszkę inne okazje. Dalej przebijają mi niedoskonałości, czerwona skóra. I powiem Wam szczerze, że jakbym nie wiedziała, że to są tanie kosmetyki, to bym myślała, że to są takie normalne, ta średnia półka. Wcale nie wyglądają, nie zachowują się jak takie mega tanie kosmetyki. Mogłam wziąć bardziej kryjący korektor, ale nie jest zły ten z Bell. Dam go tutaj do koszyczka rzeczy, które polecam, chociaż nie będę po niego sięgała na co dzień, ale po prostu nie jest zły. Jakieś 5 lat temu puder Peach z Bell był na maksa popularny i pamiętam, że ładnie pachniał. Zaraz go powącham. Ej, on już nie pachnie. Szkoda, że nie pachnie. Ja lubię, jak kosmetyki pachną. Nałożę go sobie pędzelkiem. Nie wiem, czy Wy to widzicie w kamerze, ale on jest taki bardzo, bardzo wygładzający. Nie dość, że jest matujący, to jeszcze jest wygładzający. I ta skóra jest taka, jakby była taka nasilikonowana. Dlatego go lubiłam. Fajny. Fajny jest i mogę Wam go polecić. Kiedyś go mogłam Wam polecić i dalej mogę Wam go polecić. Za ten efekt tego wygładzenia. Nie robi mi tego efektu nawet bardzo drogi puder. Jak mam w jakiejś w kolekcji, to tego efektu nie pamiętam z żadnej drogiej marki. Także super. Z okazji karnawału na styczeń Bell wydał kolekcję, gdzie macie mokre produkty. Chcę Wam powiedzieć, że nie wiem, jak wyjdzie ten test na tej twarzy, ale na moim TikToku znajdziecie test tych produktów i tam Wam je polecałam, jak testowałam to na mokry podkład. Ej, w ogóle Dodatkowy plus za to, że nałożyłam to na puder. Bardzo rzadko można nałożyć mokry produkt na puder, bo zawsze to się psuje wszystko, a tutaj wyszło. Bardzo ładny to jest w ogóle kolor, plus, że to jest małe opakowanie i można je zmieścić do takiej miniaturowej kosmetyczki, na przykład do samolotu. Bronzer ląduje oczywiście w koszyku z rzeczami, które Wam polecam. Róż tak samo kiedyś przetestowałam, również Wam go polecam. Szkoda tylko, że nie ma innych kolorów, bo to nie do końca jest mój ukochany kolor. One nie mają bardzo mocnego pigmentu, te róże, bo jak róż ma mocny pigment, to ja mam tendencję do tego, że nakładam za dużo. A tutaj, zobaczcie, dokładam drugą warstwę dopiero i to wygląda delikatnie. Fajna opcja dla osób początkujących, które mają jeszcze ciężką rękę. I róż ląduje do koszyczka z rzeczami, które Wam polecam. Nie mogłam się oprzeć temu po prostu wspaniałemu bronzerowi. Ej, on pachnie. Kurczę, te kosmetyki są tak tanie, a jeszcze pachną. I to jest odcień 01. Połączył mi się z mokrym, dodatkowy plus. Nałożę go jeszcze na czoło. Dobra, ja już widzę, że mogę go polecić osobom, które są początkujące, bo ma delikatny pigment, nie zrobicie sobie nim plamy. Ciekawe tylko jak z trwałością takiego bronzera, który nie jest właśnie taki mocny, ale jak nałożycie dobry podkład i utrwalicie to, to będzie spoko. Jeżeli coś jest od razu takie fajne i od razu mam takie poczucie, że osoba początkująca sobie poradzi, to zawsze chcę to dać do rzeczy, które polecam. Daję go tutaj do koszyczka. Muszę znowu pochwalić Bell, dlatego że w teście kosmetyków chyba z Natury też za to pochwaliłam. Teraz pokażę Wam hit. Słuchajcie, to jest czarna kredka z Bell. Czy Wy widzicie, jak ona jest zapakowana? Tak świetnie pakują kredki. Świetna ochrona przed wścibskimi babsztylami, które otwierają nowe produkty i nie korzystają z testerów. To jest wosk do brwi w kredce i ja wzięłam odcień chyba blondynka. W ogóle tyle jest kredki w kredce, jak kogoś to ciekawi, to jest tyle kredki w kredce. Jak jest napisane, że to jest wosk, to faktycznie zachowuje się jak wosk, nie zachowuje się jak kredka i im więcej nakładam, to na przykład bardziej te włoski się zaczynają robić przyklepane. Nie jest mocno napigmentowane, co w moim przypadku dobrze, że kredka nie jest mocno napigmentowana, bo ja potrafię zrobić sobie takie wielkie, czarne, grube brwi szczydła. Mi trochę brakuje szczoteczki. Lepiej to wygląda, jak użyjecie właśnie takiej szpatułki i mam wrażenie, że te włoski są pokryte jakimś takim dziwnym czymś, co je trochę przyklepało. Więc faktycznie to jest wosk razem z kredką. Uważam, że te brwi są ok. Taki do szybkiego makijażu, spoko. Trafia to do rzeczy, które za pierwszym razem mi się spodobały i mogę Wam polecić. Bell w Biedronce ma bazę pod brokaty. Nie mają zwykłej bazy, tylko mają właśnie bazę pod brokaty i to świetnie się składa, bo mam też ze sobą dwa pigmenty. Ja mam bazę pod brokaty ulubioną z NYXa, to jest moja ukochana baza, więc chętnie przetestuję coś innego. Dobra, nałożyłam to sobie i wklepałam palcem. Tak? Na razie pozostawiam to jeszcze w stanie nieważkości, jeszcze nie daję to żadnego koszyczka, bo mam tutaj dwa pigmenty. Na jedno oko nałożę jeden, na drugie drugi i zacznę od pigmentu 01. I pigmenty możecie też nałożyć jako rozświetlacz, nikt tego nie sprawdza. Fajnie, bo nie ma jakiejś takiej bazy kolorystycznej, że zrobiła mi się jakaś plama, nie ma czegoś takiego, także Super. Oczywiście pigment trafia do tych, które mogę Wam polecić, bo fajnie się nakładało, ładnie to wygląda i myślę, że jeszcze mi się przyda. Ale przejdźmy do drugiego oka. Znowu użyję bazy. Może spróbuję nałożyć jej teraz troszkę więcej, może będzie inny efekt. Pigment numer 02. Ej, on wygląda brzydko w opakowaniu, ale na oczach wygląda ok. O, dobra, ten jest ładniejszy. Polecam Wam 02. 02 jest super. Wydaje mi się chyba, że to jest najlepsza rzecz z całego testu. Baza pod brokaty i brokat pigment lecą oczywiście tutaj do koszyczka z rzeczami, które mogę Wam polecić. Koszyczek niepolecanych rzeczy jest pusty, tu nic nie ma, ale myślę, że w końcu coś się pojawi. Spoiler, to jest kredka, którą testowałam w teście z drogerią Natura i okazało się,
Nie używało mi się jakoś mega przyjemnie. Trafia do rzeczy, których bym Wam nie poleciła.
że nie ma mocnego koloru, była troszkę twarda. Zobaczymy, czy dalej tak uważam. Zrobię sobie nią kreskę. Dobra, dalej tak uważam. No nie będzie to nigdy kredka, do której będę wracała z przyjemnością. Mam trochę kredek Bell, na przykład z kolekcji z Evo Red Lipstick Monster i te kredki są cudowne. Kocham te kredki, a ta zwykła czarna jest taka se. No ja nie polecam. Nie polecam przez to, że jest twarda i sztywna. Także pierwsza rzecz, już drugi raz po prostu w misce wstydu ląduje ta czarna kredka. Mam jeszcze róż. Mam jeszcze róż na sucho i nałożę go sobie już na ten róż, który już mam. Jest dość mocno pigmentowany. Ciekawy. W ogóle bym nie powiedziała, że to jest ten sam kolor. Nie powiedziałabym, że on ma tą drobinkę złotą. Bardzo fajny. I bardzo bym chciała, żeby było więcej tych kolorów, plus za to, że to jest małe opakowanie, bo tak jak Wam mówiłam, ja mam dużo kosmetyków i ciężko mi jest złożyć te gigantyczne opakowania, także to, że to jest małe, to oczywiście plus za to, plus za kolor, plus za łatwość nakładania. I jestem zaskoczona, że to ma taki pigment jak na taką tanią rzecz. Bardzo rzadko sprawdzają mi się tusze do rzęs z Bell. Najpierw użyję zalotki. Dobra, źle to nie wygląda. Ej, dobra, myślałam, że będzie gorzej, bo miałam parę z Bell i tak średnio to wyglądało. Nie będę go raczej używać, bo on nie jest wodoodporny i będę się po prostu bała tak gdzieś tam z nim wyjść, ale uważam, że jest ok. Przed nami jest pomadka. Nie było w mojej biedrze żadnej konturówki. Najpierw użyję tą matową pomadkę. Nie mam konturówki, więc poradzimy sobie bez. Fajny kolor do mieszania z innymi, do robienia ombre. Chyba samej bym nie nosiła, ale bym ją mieszała z innymi. Dobra, ona nie ma mocnego giganta, ona jest taka rozrzedzona. Nie wiem, czy dać jej plusa, czy minusa. Na razie zostań w stanie zawieszenia, muszę się zastanowić. Ale mam też pomadkę zwykłą, taką, o, ma napisane nawet Bell, zobaczcie Bell, małe literki Bell. Dobra, ten kolor to nie jest to, co tu. Czuję się oskamowana lekko. Ale ładnie pachnie. Żeby nie było, że pokazuję Wam pomadkę na pomadce, to zobaczcie na swatchu. Pigment jest.
No jest. To jest pomadka, którą Wasza mama albo ciocia pokocha, ale ja niekoniecznie. Za ten kolor jest troszkę minus, bo myślałam, że to będzie bardziej to, a to nie jest to samo, to jest co innego. Także smuteczek. I to też nie jest do końca to, bo tu jest taka bardziej matowa, ale tak pięknie pachnie i tak komfortowo się maluje, że daję ją do koszyczka z rzeczami, które Wam polecam. Dalej nie wiem, co zrobić z tą pomadką, bo będę ją używać, ale nie jest jakaś super i jeszcze śmierdzi i tak dalej, więc ona zostanie w takim zawieszeniu. Tak prezentuje się efekt końcowy make-upu. I powiem Wam szczerze, że malowało mi się tymi kosmetykami mega przyjemnie, bo tanie, polskie, dostępne w Biedronce, więc wiem, że większość moich widzów ma te kosmetyki na wyciągnięcie ręki w swojej Biedrze. I bardzo się cieszę, że tych kosmetyków, które za pierwszym razem mi się sprawdziły, że jest ich tak dużo. Jestem bardzo zadowolona. I jeżeli miałabym Wam polecić jedną rzecz z tych, które testowałam, które mi się sprawdziły, jedną, jedyną, to będzie to ten puder. Ja już go kiedyś testowałam, zużyłam go do zera, zapomniałam o nim, zapomniałam, za co go lubię. Lubię go za to, że daje gładką gębę i kryje pory. To jest tak tani puder, a daje taki świetny efekt. Polecam Wam wypróbować ten puder. Jak wypróbujecie, napiszcie w komentarzu. Podobno oglądacie, kurczę, bez zostawienia tutaj subskrybera. Ja to wszystko widzę. Widzę tych wszystkich z przyczajki. Proszę teraz zostawić subskrybera, łapkę w górę i jeżeli zostaliście do końca, zostawcie komentarz o treści Biedra.